Cześć, z tej strony Magda. W tym filmiku opowiem o tym, jak dbać o psią motywację, a tym samym ułatwić sobie wychowanie i szkolenie psa. Zobacz, jak opiekunka bawi się ze swoim szczeniakiem. Używa do tego miękkiej zabawki na długiej lince. Zabawka ucieka. Ustawianie się bokiem do psiaka również może zachęcić co wrażliwsze psy do podjęcia aktywności. Psy nie lubią bowiem, gdy staje się do nich na wprost czy nad nimi nachyla. Gdy twój psiak bawi się w domu, ale na zewnątrz nie chce, wybierz na razie jedno bardzo spokojne miejsce, gdzie po kilku minutach wąchania i stania w jednym miejscu zaproponujesz psu wspólną aktywność przez dosłownie minutkę. Może nawet to być zabawa jedzeniem. Pamiętaj, że w tym przypadku krócej znaczy lepiej. Czas zabawy wydłużaj bardzo stopniowo, aby psiak poczuł się pewnie. Zabawa jedzeniem? Jak najbardziej. Psy uwielbiają polować na jedzonko. Weź kilka dużych kawałków pieczonego lub gotowanego mięska i pobaw się z psem, rzucając mu po jednym kawałeczku raz w jedną, raz w drugą stronę. Tę zabawę nazywam wahadłem. Psiak może również wyjadać jedzenie z twojej lekko uciekającej mu dłoni, czy łapać podrzucone w powietrze. Co jeszcze warto wiedzieć o nagradzaniu psa? Spacer jest dobrą okazją do nauki. Możesz uczyć psa wielu zachowań tylko dla samego uczenia. Psy uwielbiają takie sesje, gdzie mogą obiegać drzewa, wchodzić przednimi łapkami na większy kamień, czołgać się pod ławką, cofać się czy robić slalom pomiędzy nogami. Za te różne sztuczki nagradzaj psa, ale postaraj się za każdym razem użyć czegoś innego. Czasem zabawki, czasem wahadła ze smakołyków, a czasem samej pochwały słownej. Szczególnie warto inwestować w tą ostatnią. Pamiętaj, że chwalenie to nie jest klepanie psa po głowie, że raczej żaden pies nie podziękuje za takie zachowanie.
Ładnie, ależ ładnie, super. I po piłeczkę sobie.
Dla psów bardzo ważna jest przewidywalność. Między innymi dlatego warto jest nazywać poszczególne motywatory odrębnymi hasłami. Czyli zanim wydasz psu jedzenie, powiedz sygnał weź. Przed rzutem zabawką powiedz hasło łap, a zanim rzucisz smakowity kąsek na ziemię, użyj na przykład hasła am am. Możesz również mieć sygnał na jedzenie w misce, miska, czy leżącą zabawkę, aport. Na tym filmiku opiekunka, używając różnych sygnałów, tworzy słownik, za pomocą którego w przyszłości łatwiej będzie się z psem porozumiewać. Dodatkowym plusem jest również łatwiejsza możliwość tak zwanego włączenia psa do danej aktywności. Na podobnej zasadzie możesz stworzyć psu kilkadziesiąt haseł, które będzie rozumieć, na przykład łapka przed złapaniem i powycieraniem łapek, siusiu, aby szybciej skorzystał z toalety, hasło ucho, jeśli chcesz do niego zajrzeć, albo smycz lub obroża, jeśli dotkniesz zaraz smyczy psiej. Dzięki temu człowiek staje się źródłem informacji o świecie, a to w oczach psa olbrzymi zasób. Kilka razy podczas dłuższego spaceru wołaj psa do siebie i nagradzaj go serią smakołyków przed sobą. Na początku możesz stać w miejscu, ale dąż do tego, aby iść wolno tyłem. Czego to uczy psa? Przede wszystkim koncentracji na tobie. Wykorzystaj to potem podczas mijania trudnej dla psa sytuacji. Wołaj psa do siebie, skupiaj na sobie smakami, by nie koncentrował się na tym, co go może rozstroić. Pod koniec każdej mini sesji wydaj psu coś szczególnie smacznego. Może to być również ukochana zabawka. Gdy będziesz bawić się z psem, wykorzystując zabawki, jedzenie, swoje emocje i ruch, zaobserwujesz, jak fantastycznie się to przekłada na fajną relację z psem. Nazywam to budowaniem Disneylandu, czyli to psie przekonanie, że najcudowniejsze miejsce jest tuż obok opiekuna. Zabawę czy jedzenie możesz również wykorzystać w wielu sytuacjach życia codziennego, na przykład do nauki zostawania samemu, obniżania stresu po trudnej sytuacji, jako alternatywa dla niepożądanych strategii, na przykład agresji, czy wreszcie jako nagroda za przywołanie. Zachęcam Cię również do odkrywania, ile frajdy mogą przynieść Tobie zabawy i nauka z psem.